Co niektórzy twierdzą, że siedemdziesiąt procent zdrowia można poprawić ilością i jakością wody, bo w takim procencie z wody jesteśmy zbudowani. I dlaczego woda? Okazuje się, że nawet ci wielcy marzyciele, którzy chcą kosmos podbijać, teraz coś mówią, że jest szansa życia na wo-, na, na Marsie, bo znaleziono tam jakieś ślady wody. Pierwsze pytanie, jakie sobie zadają, to jest, wiadomo, czy jest tam woda. Dlaczego? Z prostego powodu. Gdzie jest woda, tam jest życie. Gdzie nie ma wody, niestety, wie-, wie-, wiemy, jak wygląda życie na pustyni? Nie ma wody, nie ma życia. Małego Księcia ktoś czytał? Tam jest takie fajne zdanie. Wodo, nie masz ani smaku, ani zapachu. Nie można ciebie opisać. Pije się ciebie, nie znając ciebie. Nie jesteś niezbędna do życia. Jesteś samym życiem. I tak naprawdę, czy warto zgłębiać temat wody? Co można powiedzieć na temat wody? Mokra, przezroczysta, co więcej. A tak naprawdę zobaczycie Państwo, że jest to, jeden, tak, jest to jeden z najpro-, na, jedna z najprostszych substancji, jaka jest w przyrodzie, a tak naprawdę jedna z najbardziej tajemniczych. Jedyna substancja, która potrafi występować w trzech stanach skupienia. Żadna inna tego nie potrafi. I jakie ciekawostki, jakie sekrety woda w sobie kryje, postaram się coś tam przybliżyć na ten temat. Coś nacisnąłem, nie tak? Okej. Planeta nasza, podobnie jak i nasz organizm, pokryta w siedemdziesięciu procentach jest wody. W naszym organizmie tak samo. W zależności od wieku tej wody jest różnie. Dziecko jak, się, jak jest jeszcze w łonie matki, może mieć nawet osiemdziesiąt pięć procent wody w sobie. Czyli jest praktycznie wodą. Osoba starsza, taka już pomarszczona, ma pięćdziesiąt, sześćdziesiąt procent, pięćdziesiąt pięć procent. Czyli proces starzenia tak naprawdę to jest powolny proces wysychania. Kto się chce szybko zestarzeć, niech nie pije wody. Śliwka jak spadnie i odparuje z niej woda, to co się z nią dzieje? Zmarszczki się jej robią, tak? I żaden krem już nie pomoże. Więc kto, kto chce uniknąć tych rzeczy, to po prostu trzeba te komórki napompować. siedemdziesiąt procent to już wiemy, tak? Około siedemdziesiąt procent średnio u młodego człowieka tak to wygląda, z wiekiem tej wody ubywa. Ile tej wody powinniśmy wypijać, żeby cała ta wielka fabryka biologiczno-chemiczno-elektryczna działała sprawnie? Różni mówią, jedni mówią litr, półtora, dwa litry, trzy litry. Od czego to zależy? Zależy to oczywiście od naszej wagi. Zasada jest taka, żeby cały organizm działał sprawnie, zero przecinek trzy litra na dziesięć kilogramów. Niezbędne minimum, żeby cała ta fabryka działała sprawnie. Dlaczego to jest takie istotne? Wiemy, że jednym z głównych zadań wody jest wyprowadzanie or-, z organizmu toksyn. osiemdziesiąt procent tych toksyn z wodą się rozpuszcza i z wodą jest wyprowadzana. Jak nie pijemy, to nie wyprowadzamy. I dorosła osoba, która waży tam te siedemdziesiąt osiemdziesiąt kilogramów, powinna wypijać te zero przecinek trzy, to czyli jakieś dwa, dwa i pół litra wody. Dlaczego? Dlatego, że około półtora litra na dzień, na dobę wy-, oddajemy moczu, pół litra wypocimy, pół litra z oddechem. Z każdym oddechem ucieka woda, prawda?
I teraz co się okazuje? Jeżeli człowiek ważący tamte osiemdziesiąt kilogramów, który powinien wypić dwa i pół litra wody, wypije litr, to może oddać dwa i pół? Na dłuższą metę się nie da, tak? Bo byśmy każdego dnia się skurczali. Więc miało być półtora litra moczu, wyszło zero przecinek siedem. Mocz jest odpowiedzialny za wyprowadzanie toksyn. Połowę moczu nie wyszło, można powiedzieć, że jakaś część toksyn w organizmie została. Tamten będzie gęściejszy pewnie, ale i tak z dnia na dzień, z tygodnia na tydzień, z miesiąca na miesiąc zostawiamy toksyny w organizmie. Gdzie one się odkładają? Różnie, tak? I teraz, jeżeli nie wypijamy właśnie odpowiedniej ilości wody, to musimy mieć świadomość tego, że zostawiamy trucizny w organizmie. Bo osiemdziesiąt procent toksyn rozpuszcza się w wodzie i z wodą jest to wyprowadzane, dwadzieścia procent w tłuszczach. Yy, trzeba nam wiedzieć, że jest pięć takich organów, które nigdy nie śpią, nigdy nie odpoczywają, cały czas pracują i w związku z tym cały czas muszą mieć tlen. A żeby tlen dotarł do komórki, musi być woda. Więc to są organy, które wodę muszą mieć zawsze. Jakie organy? Serce też. A najwię-, taki, który organ potrzebuje najwięcej wody? Centrum dowodzenia, dokładnie. O, znowu nie tym guziczkiem. dziewięćdziesiąt procent mózgu to woda. Ktoś mówi, nie rób mi wody z mózgu. Nie potrzeba. Tam i tak jest sama woda, praktycznie. Tak? Gdyby poziom wody w mózgu spadł o jeden do dwa procent, często są to już nieodwracalne skutki dla zdrowia, bo mózg jest niedotleniony. I dlaczego głowa boli czasami? Jak spada poziom wody w mózgu, to włącza się kontrolka. Wiele osób mówi, napij się wody, przestaniecie boleć. To dlatego. Między innymi, jeszcze później pokażę inne przyczyny. I, i ta woda musi być. Organizm, mózg będzie robił wszystko, żeby tą wodę tutaj mieć, bo to jest centrum dowodzenia, które zarządza wszystkim. Kolejny organ, który wody potrzebuje dużo, to też, ale pierwsze płuca. Bez, bez jedzenia wytrzymamy czterdzieści dni. Bez wody cztery. Bez tlenu cztery minuty. Nurkowie osiem, tak? Czyli tak samo, to wszystko, cała ta wymiana gazowa odbywa się w limfie, w wodzie tak naprawdę. To jest, musi być ta woda. Jeżeli braknie wody, duszności, różne rzeczy się zaczynają. Nerki, ktoś tam wspomniał, tak? To są filtry, główne filtry, które przerabiają, jak gdyby cała krew idzie przez nerki, tam jest filtrowana. I wszystko to, co z organizmu jest pozbierane, poprzez nerki jest wyrzucane, ale na sucho nie pójdzie. Jeżeli jest mało wody, to zacznie się piaseczek składać, z tych piasecz-, z tego piaseczku później kamyczki, a później zaczynają się problemy. Między innymi z powodu, z tego powodu, że brakuje wody. Serce, czyli pompa, która tłoczy to wszystko. Tak? Na sucho też nie pójdzie. Kisiel, kisiel ciężko przepychać. Wodę łatwo, tak? A kisiel już jest ciężko. Jak jest mało wody, zaczynają się problemy. No i oczywiście fabryka, która przerabia wszystko to, co jemy, czyli wątroba, żeby zneutralizowała wszystkie te środki, które mamy teraz w jedzeniu, bo teraz tak naprawdę w supermarkecie to jedzenie jest takie, które raczej nam nie służy. Gdyby nie wątroba, to byśmy się szybciutko zatruli, ale ona tam neutralizuje. No i też ona w siedemdziesięciu procentach zbudowana jest z wody, bo musi to wszystko przepłukać, przerobić i wyrzucić.
No i teraz pytanie. Jeżeli te pięć organów na czas nie dostaje z zewnątrz tyle wody, ile potrzebuje, to skąd one czerpią wodę? Bo one wodę muszą mieć. Z akwarium, bo my jesteśmy chodzącym akwarium. Ja ważę siedemdziesiąt pięć kilo. Załóżmy, że jest we mnie siedemdziesiąt procent wody. Ile to jest litrów? siedem razy siedem? pięćdziesiąt litrów wody, tu. pięć wiader dziesięciolitrowych we mnie. Czyli ma organizm skąd czerpać wodę, tak? Więc co robi? No, yy, patrzy, gdzie jest dużo wody, w jakim układzie jest dużo wody, skąd może sobie pożyczyć trochę tej wody. A z krwi na przykład, tak? Układ krwionośny bardzo obfity w wodę. Więc nawet osiem procent wody z krwi organizm potrafi sobie odsączyć na potrzeby tych pięciu ważnych organów. Jeżeli wyciągniemy tam nawet niecałe pół litra wody z tych pięciu, sześciu litrów krwi, jakie ma dorosła osoba, to co się z krwią dzieje? Zagęszcza się. Jak była rzadziutka, to przez te cieniutkie naczynia włosowate przechodziła bez problemu. A jak jest kisiel, to ciężko idzie. Z fizyki wiemy, żeby pokonać opór, co musi się wydarzyć? Znowu nie ten przycisk. Ciśnienie musi podnieść, bo musi kisiel przepchnąć, bo musi komóreczka tu na końcu palca dostać tlen, więc krew musi dojść. Więc jak normalnie nie pójdzie rzadko, no to na gęsto z większą siłą, ale pójdzie. Idziemy do lekarza, sto osiemdziesiąt na sto. Do końca życia tabletki. Na rozrzedzenie krwi. Ja się czasami droczę z tymi ludźmi i mówię, słuchaj, jak masz kisiel, wrzuć tą tabletkę do kisielku i zobacz, czy się rozpuści. A spróbuj wody tam dolać. Czym prędzej rozpuścimy. Tak? Chodzi o to, żeby zrozumieć pewne proste rzeczy, bo to organizm nie jest, znaczy on jest skomplikowany, ale obsługa jego jest prosta. Tak? Tylko trzeba to zrozumieć. Z krwi więcej nie może pociągnąć, bo ta krew musi swoje funkcje pełnić. Skąd jeszcze organizm może pożyczyć? Jest woda, gdzie nie jest niezbędna do życia, na przykład stawy. Te wszystkie maziówki, tam też osiemdziesiąt procent prawie to woda, siedemdziesiąt parę procent, tak? Wyciąga wodę ze stawów, nie ma smarowania. Wyciągnął wodę, zrobiło się miejsce, a nie wyszły toksyny, bo nie było moczu tyle. Gdzie te, gdzie te toksyny poszły? Zrobiło się miejsce w stawach, tak? Chrup, chrup, pstyk, pstyk, szczelają stawy, pstykają, chrupią. Może dlatego? Trudno powiedzieć, tak? Weźmy takie mało ruchome stawy, ale bardzo ważne, czyli kręgosłup. Między, między kręgami, tak, jest tam taki, taki dysk międzykręgowy. I tak naprawdę jak jest on dobrze nawodniony, to on, on pełni rolę amortyzatora. My chodzimy, skaczemy, te kręgi są amortyzowane. To nie jest kość na kości, tylko między tym są te, te poduszki wodne. I teraz jeżeli my na przykład wody nie pijemy i robi się coś takiego, to wiemy, że przez te poduszki wodne wychodzą wypustki nerwowe z rdzenia, z kręgosłupa, tak? I jak kręg siądzie na kręgu, to co się dzieje? Boli kręgosłup? Może boleć? Prosty mechanizm. Leki przeciwbólowe bierzemy, ale nie zastanawiamy się, a dlaczego boli? Wiecie Państwo, jak działa tabletka przeciwbólowa? Odcina sygnał bólu, żeby mózg nie wiedział, co tam się niedobrego dzieje. Gdybyśmy tym tokiem myślenia szli, na przykład jedziemy do mechanika, bo zaświeciło się światełko od oleju, nie ma smarowania. Jedziemy do mechanika, mówimy, panie, denerwuje mnie to, a, a ja mam jechać teraz do Krakowa. No to mechanik wziął nożyczki, odciął kabelek, mówi, może pan jechać, nie będzie świeciło.
My tak traktujemy siebie, biorąc leki przeciwbólowe. Nie chcę wiedzieć, co się psuje, niech się psuje. Tak? Skąd jeszcze organizm sobie może pożyczyć? Największy organ jaki jest? Skóra. Wyciągnie, tam jest sześć warstw skóry. Tak? Wyciągnie wodę, pustynia. Trzeba w toaletce trochę więcej przed wyjściem do pracy posiedzieć, żeby tam pewne mankamenty, tak, zatuszować. A gdzie jest woda taka, która za chwileczkę ma nam uciec z organizmu i można by ją jeszcze wykorzystać? W jelicie grubym. Wyciągnie woda ze stol- wyciągnie wodę ze stolca, bo już nie ma skąd. A najwięcej jaki organ potrzebuje wody? Centrum dowodzenia. Jeżeli mózg dostanie taką wodę ze stolca, to jakie człowiek ma myśli? Niektórzy mówią, że gówniane, nie? Wiemy skąd nerwice, skąd deprechy. Ma prawo głowa się buntować i znowu głowa boli, bo ona nie chce wody z szamba. Tak? A jak się wyciągnie wodę ze stolca, to co się dzieje w jelicie? Czytelnia. Nie ma czasu wypić wody? No to trzeba posiedzieć. Tak? Bo na sucho znowu nie chce iść. Perystaltyka jelitowa nie ruszy. No i wtedy ciśnienie znowu potrzebne, żeby to jakoś tam sobie poradzić z tym, prawda? Tu chciałem Państwu pokazać, dlaczego ilość wody jest ważna. Jeżeli braknie wody, widzicie Państwo, ile medycyna ma roboty tylko dlatego, że nie chcemy pić wody? Tego jest oczywiście dużo więcej, ale dzisiaj nie ma czasu o tym więcej rozmawiać. Sta-, sta-, stoisko tutaj zaraz za tymi drzwiami, jakby ktoś chciał wiedzieć więcej, tam, tam mamy parę informacji jeszcze na ten temat. Jakie, jakie jeszcze parametry woda powinna mieć w naszym organizmie, żeby, żeby człowiek dobrze funkcjonował? Tą wodę, którą pijemy, powinna być ona ciepła. Dlatego, że woda w naszym organizmie jest ciepła, trzydzieści sześć stopni. Jeżeli pijemy zimną wodę, to organizm, żeby ją puścić dalej do komórek, musi ją podgrzać. Żeby podgrzać wodę, trzeba stracić energię. Czyli to, co na witalność, na odporność, na wieczór człowiek kapeć, bo nie ma energii, bo cały czas zimne, zimne, tak? Zbyt gorące też nie może być, bo się włącza klimatyzator, musi to wychłodzić, bo my jesteśmy struktury białkowe, a powyżej czterdziestu dwóch stopni ścina się białko. Więc też klimatyzator zużywa energię? Zużywa. Czyli ani zbyt ciepła, ani zbyt gorąca. trzydzieści sześć czterdzieści stopni to jest taka optymalna temperatura. Pierwszy parametr to jest ilość, drugi parametr to jest temperatura i trzeci, trzeci taki parametr to jest czystość też, to o tym zaraz powiem, ale ważne jest to, żeby tą wodę pić na pusty żołądek. Czyli nie pijemy w czasie jedzenia, nie popijamy i nie pijemy po jedzeniu zaraz. Dlaczego? W czasie jedzenia w żołądku wytwarza się kwas żołądkowy. Kwas solny ma bardzo niskie stężenie, tam dwa trzy P H, różnie tam podają, tak? A woda ma siedem P H. Jeżeli siedem P H wlejemy do trzy P H, to co się stanie?
Rozcieńczamy. Nie ma odpowiedniego stężenia, więc na przykład białko nie jest odpowiednio rozkładane na aminokwasy, tak, bo to kwasy, kwasy żołądkowe, enzymy tam mają to porozkładać. I teraz jeżeli niestrawione mięsko na przykład idzie w jelita, co się z nim dzieje? W temperaturze tam czterdziestu stopni. Gnije, fermentuje, co się z tego tworzy? Tak? Trzeba sobie tam gdzieś od czasu do czasu jakieś takie uniki dziwne porobić. Więc jeżeli nie chcemy mieć takich historyjek, to co powinniśmy robić? Pijemy pół godziny przed jedzeniem i po lekkim jedzeniu, kasze, węglowodany, warzywa, to co się szybko trawi, godzina, białka, tłuszcze, nawet dwie godziny przerwy, żeby kwasy żołądkowe, enzymy zrobiły to, co mają zrobić i dopiero wtedy pijemy. Nie popijamy w czasie jedzenia. Enzy, znaczy nie enzymy, tylko kwasy żołądkowe chronią nas też przed tym, żebyśmy czasami nie dostali jakiegoś gościa w prezencie. Mamy swój ogródek, swoją sałatkę. Przemyliśmy tą sałateczkę na kanapeczkę, zjedliśmy, a rano po tej sałatce chodził ślimak. Ślimaki są nosicielami jaj pasożytów. Jeżeli to nie było dobrze domyte, to my czasami z jedzeniem przemycimy coś do układu pokarmowego. Jeżeli takie żyjątko wpadnie do kwasu, to wszystko, co żywe, praktycznie w kwasie ginie. Ale jeżeli my w czasie jedzenia sobie popijamy i ten kwas rozcieńczymy, to już czterech P H pasożyty przeżyją. Idzie w jelitka, szuka partnera, zakłada rodzinkę, już jest w domu. Pieska, kotka co pół roku odrobaczamy. Tak? A siebie? Kiedy było ostatnie odrobaczanie? Nasi lekarze mówią, że jeżeli ktoś to ostatni raz robił w przedszkolu, to ma tego po kokardki. Jutro będzie wykład na ten temat. Przedostatni. Także warto posłuchać, co, co się dzieje. Czyli podsumowując, trzy ważne elementy. Ilość, temperatura i na pusty żołądek. I już jest połowa sukcesu, jeżeli chodzi o wodę. O to, że jak, jakie woda ma znaczenie. Ktoś tu wspomniał jakość wody tak samo. Oczywiście przede wszystkim woda powinna być czysta chemicznie, bo jedno z głównych zadań wody to jest oczyszczanie organizmu z toksyn. A jeżeli woda nas teraz zanieczyszcza, to czym się oczyścić? A w wodzie mamy wszystko. Krety, acze, ludwiki, domestosy, opryski, nawozy, antykoncepcja, hormony, sterydy, antydepresanty. Wszystko. Wszystko, co człowiek wyprodukował, wcześniej czy później trafi do wody. I są tylko dwie możliwości na świecie, żeby wywalić chemię z wody. Można się dowiedzieć na stanowisku tam za drzwiami, po lewej stronie. To, to nie, nie dzisiaj o tym. Dzisiaj jeszcze o tych parametrach troszeczkę, bo teraz jak popatrzymy, to druga połowa to właśnie chodzi o jakość wody. Ona musi mieć odpowiednią jakość, ta woda. Bo ja będę niektóre rzeczy przejaskrawiał, proszę mi wybaczyć, ale tak myślę, że po tych naukowych wywodach tutaj ja jestem rolnikiem, także jestem, można powiedzieć, taki prosty chłop, więc nie będę tam wchodził w jakieś szczegóły, ale tak, tak obrazowo parę rzeczy pokażę. Niektóre przejaskrawię, proszę mi nie mieć tego za złe. Nasz organizm zbudowany jest tak naprawdę z dwunastu układów. Krwionośny, krwiotwórczy, kostny, rozrodczy, endokrynologiczny, nerwowy, tak? Każdy układ zbudowany jest z jakiejś tam grupy organów. Serce, nerki, wątroba. Organy zbudowane są z czego?
Z tkanek, tak? Co to jest tkanka? Skupisko komórek otoczone wodą. Czyli tak mówię, jesteśmy chodzącym akwarium. I teraz jakie środowisko stworzymy tym naszym rybkom, tym naszym komórkom? Tak one będą żyły. A z komórek tkanki, z tkanek organy, z organów układy i dwanaście układów stanowi o jakości życia człowieka. Tak? Spróbujmy rybkom do akwarium wlewać to, co statystyczny Europejczyk wlewa swoim rybkom codziennie. Czyli wyglądałoby to mniej więcej tak. Rano taki Europejczyk się budzi i do akwarium musiałby wlać kawusie. No wiadomo, tak, żeby się obudzić. Do śniadanka, żeby szybko poszło, herbatka. Po obiedzie najlepiej do akwarium kompocik. Tak? Po południu jakiś, nie wiem, soczek, piwko, Coca-Cola. Doczekają rybki do dziennika? Może do Teleexpressu, tak? Przy dobrych wiatrach. A nasze muszą się mordować całe życie. Tutaj pani pytała, czy chodzi o wodę, czy o płyny? A rybkom chodzi o płyny, czy o wodę? A to są rybki. To są małe rybki w naszym organizmie. One potrzebują wody. Kwiatka podlewamy płynami czy wodą? Pieskowi nalewamy płyn czy wodę? To, co tutaj mówię, to jest taka pani profesor z Rosji, z Akademii Rosyjskiej. Ona stworzyła całą tę akademię koralową. Ona mówi tak, jak chcecie zobaczyć, czy to, co pijecie, jest dobre, to zróbcie sobie takie proste doświadczonko. Nalewacie swój ulubiony napój na miseczkę, idziecie z tym do lasu i częstujecie wiewiórkę, jelenia, dzika, sarenkę. Dajcie się im to napić. Jeżeli zwierzątko się tego napije, wy też możecie. Jeżeli zwierzątko tego nie chce, mówi, uciekajcie od tego. To nie jest dla was. Mówi, popatrzcie się, tam nikt do okulisty nie chodzi, zębów nikt nie naprawia, stawów nie wymieniają, do porodu nie potrzeba. Dlaczego? Piją tylko wodę, jedzą wszystko, co świeżutkie, niezapakowane, bez terminu ważności i wszędzie na piechotkę. A my? Wszystko na odwrót. I dziwimy się, że kolejki takie długie, prawda?